Niósł, ja mówię, a może mi pan do domu zanieść? Tam pan wejdzie do domu i zaniesie. On mówi, dobra, dobra, to zaniosę. Ja trzymam Lokiego, furtka otwarta, trzymam tego Lokiego, on zostawia tą paczkę, odwraca się do mnie, żeby, wiecie, jakby wyjść z powrotem, ja na tą furtkę, co ja mu trzymam. I słuchajcie, ja mówię do niego, że mam nadzieję, że następny raz pan nie przyjdzie, jak nie będę goła. I w momencie, w którym powiedziałam słowo goła, rozsunął mi się szlafrok i <laughs> byłam cała goła! Calutka, kurwa! Po prostu było mi tak wstyd. Ja mówię, pan się odwróci, no! Zaczęłam się drzeć, że ma się odwrócić, bo cyce na wierzchu, wszystko na wierzchu. On się, wiecie, automatycznie do tyłu. Ja mówię, o nie, o nie! No nie wierzę, że to się wydarzyło, nie? Opatuliłam się tym, mówię, wiecie, wyglądam jak taka mamuśka w takim turbanie jeszcze, Boże, Boże, aż mi jest tak głupio, jak o tym mówię. To było straszne, to było, przysięgam, jedna z gorszych akcji.
Złego, a teraz będę obierać ogóra. <laughs> Będziemy obierać ogóra. Ale ja nie chcę całego ogóra. Muszę obciąć pół ogóra, bo ja nie wiem w sumie, ile mi zejdzie na to. Nie wiem, ile ogóra. Nie no, nie zejdzie mi cały ogór na to, dobra.
Jest git. A skąd ja mam diamentowy miecz? Ja pierdzielę, dobra, nieważne.
Czemu kurwa tyle osób nagle się zrespiło? Ej, bo tu płacze Sorden!
Bo są kurwa bezdomni.
Ej, Sorden! Aha. <laughs> Co ty kurwa mówisz o klientach? To są bezdomni, kurwa.
Rzuca woda już rzuca.
Na YouTube'a faktycznie. O nie, rozerwałam sobie spodnie, słyszeliście to?
Dwa razy. Okej.
Czy ty chciałeś, żebym potrącił nas samochód po prostu, czy co?
No bo ja tak z sentymentem to naszą wspólną agonię traktuję, a dawno razem nie umarliśmy, wiesz, o co chodzi.
Rozumiem. No jak dawno? Umarliśmy się razem 340 razy, a jutro możemy
348. Nie pomijaj tych 8, bo to było najlepsze 8, jakie kiedykolwiek doświadczyłam.
Ej, bardzo miło, bardzo miło, no.
Wiem, bo ja umiem czasami być miła.
Ej, ja jestem w szoku aż, ej, widzowie, przysięgam, że ona nigdy tak miła dla mnie nie była jak przez ostatnie 5 minut. Aż się zarumieniłem, jak powiedziała to, co powiedziała.
No 6 temu kraść temu auto sprawiła. <laughs> To auto jest poruchane. <laughs> Jak ty wymiota, jak szatan! Jezu! Jak tym jechać? Ja, ej, to samo skręca, ja nic nie klikam. To samo skręca, to jest tak ślisko.
Ej, bez kitu, kolejna nuta o flexowaniu się idź paniu. Dlaczego tak raperzy robią, że oni ci śpiewają na przykład no, ja no, mam mieszkanie na Złotej, a ty nic, no, mam torebkę Louis Vuitton, a ty nic, mam buty Nike'a, a ty masz buty z drewna, a ty nic. No, czemu oni tak śpiewają wszyscy? Ja nie rozumiem, czemu oni cisną po nas, że my nie mamy nic, <laughs> że my w ogóle jesteśmy biedni, jak buty z drewna. No w młodej Polskie, <laughs> młodej Polsce chłopi nosili buty z drewna. Ludzie nosili buty z drewna.
13 lat? 14 może? Coś takiego? 13-14 lat w Metinie. Miałam nick tak, nie wiedząc w ogóle za bardzo, o co chodzi. THC Paulincia 69. I to był mój nick na Metinie. I ludzie mi dawali nawet itemy. Mhm,
Najdroższa!
Buzię widzę! Buzię widzę w tym drzewiu.
Ja nie widzę.
Też widzę.
A ja widzę.
Młodzieńcze, w tym oto pieńku objawił nam się król Polski.
W sumie jak tak przymknę jedno oko, a potem drugie, no to trochę przypomina Chrobrego.
Woda święcona.
Co ty pleciesz? Przecież to Pan Jezus najprawdziwszy.
Król Polski.
O tu ma buzię.
No piękne. A teraz tak, będę panie musiał grzecznie poprosić o opuszczenie terenu budowy CKP.
Nie ma mowy, nie zostawimy świętego zagajniczka.
To jest. Łapy precz od naszego pana na pieńku, albo będziesz miał z nami na pieńku.
Dobra, co nieco wiem o fanatykach religijnych i rozmowa na wiele się tu nie zda. Widzę tylko jedno rozwiązanie.
Mhm. Przemoc.
Najebać baby!
Jestem uwalona gównem. Ej, ten pan wygląda... Przepraszam. A,
Next time.
Słynny malarz. <laughs> Jezu! Jezu!
Nie no, żartowałam. O, przyszedł. To jednak mu nie powiem, on to sam zobaczy. No wałkuję tą rolką z taką tym. Taką rolką. Bo nie miałam wałka. Jednak się nie rozpruję.
O, fajna piosenka. Górę, która była. Siemanko. Ej, widzicie, stopy było trochę widać, już więcej <laughs> osób przyszło. No nieźle, ja was wszystkich widzę. O. Jezus, mam tylko nóż do kanapek. Dobra, damy radę. Ja dużo rzeczy nie muszę ciąć. No. Ja tu siedziałem przed stopami. <laughs> Siemka, hej. Lala. No taką kosteczkę chcę, żebym ją dobycia. Ej, wiecie co mam
Tu i weźmiemy.
Wafelku, znalazłem świnkę.
Co tam? Nie no, Anty, dobra, to jest przesada. Ja do tego nie przykładam.
Nie, no już byłam tutaj. Fuck.
Zaskoczony, że ktoś by mógł pomyśleć, że ta firma się nazywa Levi's. Po angielsku tą firmę to się wymawia Levi's.
Dobrze, no to w takim razie wchodzimy do Levi's i będziemy szukać czapki w Levi'sie.
Co tu się wydarzyło?
Jeez, I thought you was gonna be a no-show. Not bad.
Co to za fryzura jest?
Nice material.
Thanks.
O fuj!
So, what's the plan for tonight?
Co jest? Ej, to jest jakiś bug chyba!
I met him when you was on your
Co to jest? Kapelusz się nie wczytał.
He's kind of an important guy.
Co to się stało?
You'll see in a minute. Here he comes.
Hey, Joe.
Hey, Eddie.
Here I am.
How's it going?
Not too bad, not too bad. Oh, this your buddy?
Yeah, this is my pal Vito. Vito, this here's a
Arioszek. 10 zł 69 groszy. Myszeczko, może w zamian za piosenkę po streamku zrobimy body sushi? Oglądałaś, jak Bungę zrobili taki odcinek? Może zrobimy to samo? 3 nie mogę się doczekać, aż skończysz streamka. Czekam, 3 mełów.
A na kim by miało być, Arioszku? No, na tobie? <laughs> Ale nie oglądałam, jak będzie robiła. Ej, wiecie co?
I przede wszystkim zjeść, bo zupę kurwa z białych warzyw tylko zjadłam dzisiaj.
No, dzisiaj masz wolno akurat.
Z białych warzyw.
Nie no, z czarnych, no nie, no nie ma takich, nie?
Jak nie ma?
Nie, to kurwa, nie mówimy o takich warzywach, tak?
Jak nie ma? Mhm. A co, będziesz jadła kogoś na dziale kurwa onkologii?
Nie?
A z wózka pozdejmowałaś te warzywa przynajmniej?
Ja pierdolę! Cicho już!
Na spajka, na spajka.
Ja pierdolę.
80 mniej.
Nice.
Boże! Róbcie klipa, jestem fanem tej akcji.
Hej kolego!
To było rozproszenie.
Ale to było zajebiste, podobało mi się to. Cześć Major. <laughs> Ja jestem fanem, naprawdę.
Potrzebujemy twojego nosa.
Nosa?
Nosa. Wąchaj, czy ładne. Nie tu, tu.
Czegoś jest Za dużo, tak.
Dziwne. Dziwne, ale ładne czy nieładne? A tu?
Na dwa razy. O kurwa, śmierdzą. Shit.
A to?
To najlepsze. To ładne, bardzo
To? To ładne.
A to
Pasuje do mnie czy nie? To.
Pokaż, tak.
Nie, tu.
To znaczy to jest za Delikatne, ty to taka wredniejsza jesteś.
tu. Mamo!
Mhm, tak.
Ładne?
To tak.
A to? To jeszcze raz Nie, to.
To nie. Nie.
Ale a to?
Nie.
To cuchnie.
Kurwa. To jest tragedia. To jest tragedia. Co to jest?